Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Miesiąc kwiecień dobiegł końca i postanowiłam, że to najlepsza pora na pokazanie Wam swoich kwietniowych ulubieńców. Jednak w tym miesiącu inaczej niż zwykle podzielę ten filmik na dwie części, ponieważ mam Wam do pokazania dosyć sporą ilość kosmetyków kolorowych i pielęgnacji, które naprawdę świetnie się sprawdziły mnie w tym miesiącu i chcę się tymi kosmetykami z Wami podzielić, trochę o nich opowiedzieć. Jest też kilka bubli, o których myślę warto wspomnieć, dlatego że ten filmik nie trwał 20 minut. Zrobię dla Was oddzielny filmik z niekosmetycznymi ulubieńcami, ponieważ mam Wam do polecenia kilka filmów, seriali, też kilka rzeczy takich typowo niekosmetycznych, dlatego przejdźmy teraz może pierw do bubli. Zacznijmy od czegoś mniej przyjemnego w tym miesiącu. Pierwsza rzecz to coś, co było u mnie bohaterem oddzielnego filmiku typu test na żywo oraz pierwsze wrażenie. Jest to podkład L'Oreal Infallible 24 godziny. Mój odcień to 120 Vanilla. On się u mnie sprawdził, ponieważ kolor jest ewidentnie pomarańczowy, przynajmniej taką prezentuje się na mojej cerze. Ja ten podkład jednak pomyślałam, że nie będę go nikomu dawała, nie odsprzedawała, po prostu zostawię go dla mojej mamy. Myślę, że to jest podkład właśnie fajny dla dziewczyn 35, 40 plus, ponieważ on ma w sobie bardzo dużą ilość, może nie bardzo dużą ilość, ale zawiera kwas hialuronowy, który świetnie nawilża i myślę, że fajnie się sprawdzi właśnie przy takiej trochę bardziej dojrzałej cerze. Ja mam 28 lat i myślę, że nawet nie chodzi o kolor, ale o samą strukturę, o działanie tego podkładu. Nie jest on po prostu do końca dla mnie skierowany, dlatego poczeka na mamę i do niej powędruje. Też sporo dziewczyn zachwalało ten podkład, u nich się sprawdzał, także to jest zawsze metodą prób i błędów sprawdzanie, czy coś też u Was będzie fajne, czy też akurat będzie w bublach. Druga rzecz to pierwsza maskara z Maybelline, która mnie zawiodła, to jest The Colossal Volume Express Smoky Eye. Ja Wam może pokażę, jaką szczoteczkę ma ta maskara. To jest bardzo standardowa szczoteczka, taka choinka. Ja tej maskary nie lubię, ponieważ przy niej moje rzęsy giną, robią się takie bardzo cienkie, ona ich nie pogrubia, za dużo z nimi nie robi. Myślę, że może, nie wiem, ją otworzę, dam jej jeszcze trochę czasu, żeby poddychała, ale na najbliższy czas mam jeszcze kilka innych do zużycia, także może z czasem nabierze mocy. Jednak na tą chwilę nie robi nic z moimi rzęsami, moje rzęsy przy niej po prostu znikają i to jest właśnie taki niewypał, ale też może, nie wiem, powędruję ewentualnie do mamy. Dajcie znać, czy u Was się sprawdziło, ponieważ ogólnie te maskary z Maybelline są naprawdę bardzo fajne. Druga rzecz to pomadki z Mła, to są pomadki w tych białych opakowaniach. I dlaczego ja je pokazuję, mimo że ogólnie lubię te pomadki? Ponieważ te właśnie pomadki z tej serii mat są niesamowicie tępe. Przesuszają nawet najbardziej wypielęgnowane usta. Ja o swoje usta dbam i te pomadki robią z nimi no po prostu coś strasznego. One są zaraz ściągnięte, wyglądają, jakby naprawdę nie widziały pomadki do ust nawilżającej przez okres przynajmniej kilku dni. Dodatkowo nie wiem, czy to zobaczycie, ale one bardzo się łamią. Mimo że ta czerwień jest naprawdę przepiękna, to na ustach wygląda naprawdę źle, nawet z balsamem nawilżającym, czy z jakąś Z jakimś jeszcze błyszczykiem na to. Ja Wam nie polecam tej serii w białych opakowaniach. Walczyłam, próbowałam, naprawdę nie da się z nimi nic zrobić. Na moje usta wyglądają tragicznie, leżą i też myślę, że może powodem kogoś innego, może kogoś trochę lepiej sprawdzą. I na koniec dwie rzeczy w kremie. Pierwsza rzecz to coś, co dostałam od Agnieszki z Nottingham. Mam nadzieję, że się obrazi o to, że pokazuję coś od niej w bublach, ale chcę Wam o tym wspomnieć. To jest Rimmel Color Mousse 18 godzin. Tutaj za 5 ml płacimy chyba około 3-4 funty. Przepiękny kolor, fantastyczny, już Wam go tutaj pokażę. To jest taki fiolet, taka oberżyna. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać, ponieważ ja mam z tyłu żadnego podglądu, ponieważ rozstawiam lampy, żeby lepsza była ta jakość. Mam nadzieję, że taka jest. Kolor jest fantastyczny, ale cień się niesamowicie roluje, bardzo szybko się zbiera, no po prostu nie da się z nim nic zrobić, także tych Color Mousse z Rimmela ja Wam nie polecam. U mnie leży 8 godzin, on nawet 8 minut nie wytrzymuje, także naprawdę szkoda. I druga rzecz, to w sumie też jest rzecz od Agnieszki. To jest produkt z Maca, to jest Paint Pot w odcieniu Bare Studio i powiem Wam, że może to nie jest do końca bubel, ale jak za kosmetyk, który kosztuje tak dużo kasy, spodziewałam się czegoś innego. To jest właśnie taka baza pod cienie lub taki coś na zasadzie kolor tattoo, najprościej mówiąc. Kolor bardzo ładny, taki szampański, opalizujący, jednak on sam sobie dosyć szybko się zbiera, jako baza też nie nadaje, ponieważ on się roluje, bardzo krótko wytrzymuje. To jest taki produkt, który ciężko jest zużyć, jeśli chcemy go zużyć samego tak jak baza, jak Wam właśnie przed chwilą powiedziałam, jednak on no po prostu się w świecie do niczego nie nadaje. Mój plan na niego to jest chyba po prostu go przełożę do innego opakowania, takiego słoiczka zakręconego, a zostawię sobie po prostu puste opakowanie, żeby mieć na szybciej na akcję Back to MAC, na kolejną pomadkę. Aga sama mi podsunęła taki pomysł, jak Ci się nie sprawdzi, to sama weź tak zrób. I teraz już przejdźmy do milszej części, czyli do ulubieńców. Mam kilka rzeczy z pielęgnacji i z kolorówki. Zacznijmy może od pielęgnacji włosów. Chcę Wam pokazać szampon, to jest L'Oreal Elvive Fibralogy. Szampon, który jest naprawdę bardzo mocno zużyty, a tylko dlatego, że używamy go w dwójkę, a mój Andrzej ma zasadę, że im więcej użyję, tym lepiej działa, mimo że mu tłumaczę, że to wcale tak nie jest, to pomijmy ten temat, dlatego jest tak duże zużycie. Szampon po pierwsze przepięknie pachnie, naprawdę. To nie jest taki typowy zapach L'Oreala, ja bym powiedziała, że to jest taki zapach kosmetyków fryzjerskich, taką lekko słodko-cytrynową nutką. Za 400 ml zapłaciłam około 2 funty w jakiejś promocji, także świetna cena. Po tym szamponie włosy są takie naprawdę bardzo puszące, sprawia wrażenie, że tych włosów jest więcej, one są takie grubsze, mają fajniejszą objętość, dodatkowo fajnie Fajnie te włosy czyści, fajnie je odświeża, nie przetłuszcza ich, nie obciąża. Naprawdę jeden z fajniejszych szamponów z L'Oreala. Ja nie przypadam za tymi z tradycyjnymi szamponami, tym czerwonym czy różowym. One są do moich włosów źle dopasowane, moje włosy się z nimi nie lubią. Jednak ten Fibralogy na pewno jeszcze kupię. Kolejne opakowanie jeszcze jest odżywka, maska, jakieś chyba serum do włosów, także ta seria na pewno za jakiś czas u mnie zagości na dłużej, kiedy kończę to, co stoi u mnie pod prysznicem. Zostając przy pielęgnacji, pokażę Wam coś, co teraz naprawdę za chwilę już będzie w projekcie Denko i na pewno zakupię kolejne opakowanie, czyli Lirene, balsam brązujący do ciemnej karnacji. Polecam Wam ten do ciemnej karnacji, ponieważ ten do jasnej musimy bardziej się jakby namachać, nasmarować, dłużej poszukać, żeby uzyskać efekt opalenizny. Balsam za 250 ml kosztuje około 15-20 zł, nie jestem pewna. W Polsce on też jest dostępny na przeróżnych drogeriach internetowych, chyba drogeria Kamyk, kamyk.co.uk ma ten balsam, chyba na sam go mam, nie jestem pewna. Pięknie pachnie mokką, to nie jest ten zapach takiej typowej brzoskwini. Ja go też używam na twarz, także też mam fajnie teraz w tym świetle nie widać, ale uwierzcie mi, mam twarz przybrązowioną i szyję. Nogi są już dosyć fajnie opalone po nim, naprawdę świetna sprawa, tylko tutaj co piszę, że to jest jakiś kompleks slim, jakiś tam wyszczuplający, w to oczywiście nie wierzymy, to jest głupota i ściema. Nie wiem, po co producenci to piszą, chyba po to, że jeśli ktoś nie po prostu, że kupił, ale balsam sam sobie świetny, nie trzeba go też tak bardzo dokładnie rozcierać, wystarczy go naprawdę po prostu tak w miarę równo wstrzeć, on żadnych smug Wam nie zostawi, jedynie co to dobrze umyć ręce, żeby po prostu nie było one później jakieś pomarańczowe. I on ma taką konsystencję jak lotion, jest taki dosyć rzadki, ale bardzo szybko się wchłania i też dodatkowo mocno nawilża naszą skórę. Będąc dalej przy pielęgnacji, coś co skradło moje serce, muszę nakręcić tego produktu test na żywo. Muszę zastanowić się tylko, jak się w tej łazience rozstawić z tymi lampami albo jakoś to pokombinować. To jest oczyszczający żel do mycia twarzy z Palmersa. Jedynie są dwa jego minusy. Niewydajny, zużycie jest dosyć duże po około 2 tygodniach i mimo że tutaj pisze, że to jest formuła bezzapachowa, on ma zapach dosyć wyczuwalny z początku, to jest zapach takiej plastikowej butelki, najprościej mówiąc. Jednak ja się już do tego zapachu przyzwyczaiłam, ja go nie czuję, ale bądźcie przygotowani na to, że jeśli go kupicie, to będziecie czuć taki zbyt tak nieprzyjemny zapach. Jednak to, jak on zmywa makijaż, każdy makijaż, każdy eyeliner, każdy tusz, każdy podkład, to jest, wystarczy wycisnąć jedną pompkę, to jest bardzo żelowa, bardzo gęsta konsystencja, zresztą sami tutaj widzicie. Przepięknie zmywa makijaż, nie wysusza cery. Moja cera już chyba była zbyt przyzwyczajona do Vichy Normaderm i Widziałam, że mimo głębokiego nawilżania ta cera jest trochę przesuszona. Ja później jeszcze po demakijażu tym właśnie żelem z Palmersa używam płynu micelarnego z Garniera, ale na płatku dosłownie nic nie ma, można gdzieś za uszami czy na szyi, gdzie nie dojadę po prostu tym żelem. Rewelacja, naprawdę cud malina, polecam Wam serdecznie. W ogóle te kosmetyki Palmersa teraz mają swój czas na YouTubie, dużo dziewczyn je poleca. Ja teraz też używam kremu pod oczy, który jest naprawdę... Wzięłam go tutaj? A wzięłam. Tylko za chwilę o nim wspomnę. Polecam Wam ten żel serdecznie, kosmetyki Palmers. Ja ich w Bootsie u siebie nie widziałam za bardzo tych do pielęgnacji twarzy. Też nie ma kremu, są tylko rzeczy do ciała, ale w sklepie Savers je znajdziecie. Będąc już przy Palmersie, chcę Wam pokazać również ten krem pod oczy. Standardowy 15 ml. To jest krem bardzo mocno nawilżający, przeciwzmarszczkowy, z retinolem i peptydami. Krem, który jest biały, taki dosyć zbity, ale nie jakiś taki bardzo klejący. Przepięknie nawilża tą okolicę pod oczami. Ta skóra jest po prostu tak nawilżona, że krem z Clinique'a, który kosztował mnie 30 funtów, po prostu chowa się pod dywan przy tym kremie. Rewelacyjny, czy przeciwzmarszczkowy, tego nie wiem, ponieważ używam go dopiero od 2 czy 3 tygodni, ale naprawdę tak nawilża skórę. Ta okolica pod oczami jest tak mega nawilżona, jest tak gładziutka, że polecam Wam go serdecznie. Cena na promocji to było, tu gdzieś mam jeszcze chyba... O, już Wam pokażę. O, opakowanie. Specjalnie właśnie zostawiam opakowanie, żeby Wam pokazać. Tak wygląda opakowanie pod tym kremie. Naprawdę rewelacja. Witamina E, masło kakaowe, masło shea, retinole, kompleks peptydowy, witamina E, proteiny mleka. Także no świetny skład. Taka cena, on na promocji kosztuje niecałe 5 funtów, a nawet za te 6 myślę, że warto, jak na krem pod oczy, który będziemy używać przez najbliższe 3-4 miesiące albo jeszcze dłużej. I ostatnia rzecz taka z niekolorówki, to zapach, o którym Wam wspominałam w swoim filmiku, chyba kolorówka albo pielęgnacji, warto uwagi, chyba w pielęgnacji, czyli Calvin Klein Summer Eternity Summer. Piękny zapach, bardzo podbity taką właśnie nutą typową dla Calvina Kleina, przy tym ciepły i delikatny, bardzo długo się utrzymuje na mojej skórze. Wczoraj psikając się do pracy, psikając się rano, idąc na wieczór do pracy dalej, usłyszałam, że o, jak ładnie pachniesz, czyli ten zapach jest wyczuwalny dla otoczenia przez naprawdę bardzo długie godziny. Z miłą chęcią go używam, to jest teraz mój zapach numer 1 i muszę sobie w końcu kupić ten atomizer, chyba Travalo to się nazywa, Travalo, i po prostu przelać sobie te perfumy, żeby móc je nosić ze sobą w swojej torebce. I już teraz przechodząc do kolorówki, pierwsza rzecz taka coś po środku, to jest Fix Plus z Maca, który ja nadużywam, to jest normalny człowiek, normalna kobieta, myślę, że aż tyle go nie używa. Ja też czasem go używam, to zużycie przez miesiąc, ale myślę, że zachowując zdrowy rozsądek, to zużycie byłoby o połowę mniejsze. To jest kosmetyk, który tak naprawdę Fiksuje nasz makijaż. Kiedy wykończę cały swój makijaż twarzy, pryskam takie 2-3. Ja Wam pokażę, ma naprawdę bardzo fajną mgiełkę on puszcza. To jest taka właśnie bardzo lekka mgiełka, która przepięknie pachnie. Tutaj nie sprawdzałam teraz za bardzo składu, nie wiem, co tam jest, ale to jest mgiełka, która nas odświeża, która ten makijaż fiksuje. Kiedy damy na przykład za dużo pudru albo chcemy, żeby kosmetyki się scaliły, ten kosmetyk właśnie to zrobi. On tak bardziej sklei te warstwy ze sobą, te kosmetyki są mniej widoczne, bardzo fajne też zamknięcie, tutaj wystarczy przykręcić w bok i już tutaj możemy mieć pewność, że nic nam nie będzie tutaj pryskało, czy nic się nie otworzy. Wiemy też, że są tańsze zamienniki tego produktu, ale ja myślę, że jeśli go skończę, kupię go kolejny raz, ponieważ nie dość, że to fajnie wygląda, fajnie działa, pięknie odświeża, cudownie pachnie, kosmetyk trochę luksusowy, bo za 15 funtów płacenie za jakąś wodę, która do końca nie wiadomo, czy coś naprawdę robi ekstra poza tym fiksowaniem, jest warte swojej ceny, ponieważ tak samo możemy używać wody z Uriage czy każdej innej wody termalnej, której nie musimy jakby ściągać później z naszej twarzy, którą możemy zostawiać bez osuszania, tego słowa mi brakło. Możecie zastąpić ten Fix Plus, jednak u mnie to jest ulubieniec, zresztą jak widać po zużyciu. Jeszcze raz dzięki, Aga, że mi go przywiozłaś. I już teraz stricte kolorówka. Może już będąc przy maku, zostańmy przy maku. Mam też dzisiaj na policzkach wykonturowaną mini twarz, czyli MAC Harmony za 6 gram bronzera w sumie to różu, ale wiadomo, większość dziewczyn używa go jako bronzera. Płacimy około 18 funtów, przepiękny kolor. Kupiłam go w lutym. Zużycia nie widać w ogóle, jest jakieś może minimalne jakby ściągnięcie tej takiej pierwszej warstwy. Przepięknie się aplikuje, pasuje do każdej karnacji, rewelacyjny kosmetyk. Naprawdę zastanawiam się, co dla Was kupić na kolejne rozdanie. Myślę, że zrobię rozdanie na 2000 subskrypcji i zastanawiam się po prostu, czy kupić właśnie ten produkt, czy na przykład szminkę z Maka. Jeżeli kupić jedną jakąś fajną, porządną rzecz, ale myślę, że szminki z Maka właśnie te Russian Red już rozdawała Ewa Red Lipstick Monster, dlatego ja chyba po prostu zakupię dla Was ten bronzer. Dajcie znać, czy taki pomysł się Wam podoba. Także to na 2000 subskrypcji będzie rozdanie właśnie z tym bronzerem. Takie przynajmniej mam plany. Kolejna rzecz do twarzy to coś, co mam od jakichś, myślę, 2 tygodni. Używam codziennie, mam też dzisiaj na buzi. To jest L'Oreal Nude Magic BB Powder. Jest wersja Medium Skin, jeszcze wersja jest Light. Kupiłam go na tej promocji 3 za 2. Już Wam pokażę kolor, jak się prezentuje. Jest dosyć ciemny, on nadaje koloru, także jeśli jesteście blade, jest jeszcze wersja Light Skin, jest dużo jaśniejszy. Myślę jednak, że ten Medium Skin na ten okres wiosny fajnie się sprawdzi, wiosny, lata, tak jak teraz tego okresu używania bronzera. Tutaj też on ma lusterko, także bardzo fajne, kompaktowe opakowanie.
Nie pyli się, bardzo fajnie wyrównuje koloryt cery. Ja muszę zrobić tego test na żywo, ale Wam teraz tak szybko go zrecenzuję. On ma jakiś kompleks 5 w 1 i tak dalej, jednak ja Wam powiem, że on przez 12 godzin trzyma efekt takiej satynowej, zdrowej, pięknie wyglądającej cery, bez żadnego efektu świecenia się, nie ciemnieje, nie robi nic złego z moją cerą, z każdym podkładem czy z każdym kremem BB współgra fantastycznie, naprawdę jestem zakochana w tym pudrze, także jeśli szukacie jakiegoś pudru, a chyba jest jeszcze ta promocja minus 49% na kosmetyk, na kolorówkę, to zakupcie go koniecznie. Jeszcze raz Wam pokażę opakowanie. Ładne opakowanie, naprawdę świetny produkt za 9 gram, cena to jest chyba około 6,99 albo 7,99, czyli taka cena typowa dla L'Oreala. Wow. Fantastyczny, naprawdę bardzo, bardzo się z nim polubiłam. Kolejna rzecz, którą naprawdę nie wiem dlaczego kupiłam tak późno, to Natural Collection Peach Melba, czyli najpiękniejszy ever róż do policzków, jaki widziałam. Róż, kolor, który pasuje do każdej karnacji, do każdej z Was. On się dosyć mocno pyli i sypie przy przykładaniu do niego pędzla, jednak za cenę 2 funtów, nie wiem jaka to jest pojemność gramowa, tylko wiem, że bez zapachu. To jest kosmetyk, który możecie, jeszcze Wam powiem, znaleźć w sklepach Boots, na to piszę www.boots.com. Cena 2 funty, często na promocji można go kupić 3 za 2, może go dołożę jeszcze teraz do Maca Harmony, tak myślę, ponieważ wiem, że sporo z Was nie ma dostępu do tych kosmetyków. Trzyma się cały dzień, jest nie do zdarcia, nic się z nim nie dzieje, naprawdę no nie pachnie. Fantastyczny produkt, naprawdę jestem tak zadowolona, tyle dziewczyn go polecało, nie wiem dlaczego kupiłam go tak późno. Kupcie w ciemno, na pewno będziecie zadowolone, będzie pasował do po prostu każdej karnacji. On jeszcze jest taki, Wam powiem, satynowy, nie ma żadnych drobinek, żadnego brokatu w sobie. Rewelacja, też fajne opakowanie, zakręcane, Peach Melba, super. Tutaj też mam taką miniaturkę, to jest pigment z Barry M, odcień 87, który dostałam od Agnieszki Sunshine Naska. Zawsze mam problem z wymówieniem Twojego niku YouTube'owego. Postaram się teraz odkręcić i Wam pokazać, jak ten kolor wygląda. To jest typowy koral. Nie, mam nadzieję, że to tutaj. To jest typowy koral, przepiękny, fantastyczny, no po prostu kolor idealny na lato. Robiłam już z nim kilka makijaży i pokazywałam te makijaże Wam na moim Facebooku, także zapraszam Was tam serdecznie. Często tam wrzucam jakieś zdjęcia czy jakieś takie spoilery, co będzie się pojawiało na moim kanale, także warto tam zaglądać. Świetnie się trzyma, ja nawet Czasem wklepując sobie tylko tą bazę właśnie z Urban Decay, lekko bazę, nawet na palec biorę odrobinę tego pigmentu i go tak wklepuję w tą bazę, trzyma się cały dzień, nie osypuje, nie roluje, jest w idealnym, nienaruszonym stanie, także ta baza z Urban Decay Original, którą też dostałam od Agnieszki z Nottingham, świetnie się u mnie sprawdza, to jest najlepsza baza, jaką miałam i każda inna się przy niej chowa. Jeśli macie trochę więcej kasy, warto ją kupić, tutaj za pojemność 11 ml. Nie wiem, jak długo Agnieszka jej używa, ją dostałam w spadku, ponieważ ona teraz ma bazę Lime Crime czy coś takiego. Tej bazy tu jest mnóstwo, a wystarczy po prostu taka ociupinka, że jeśli baza, to tylko baza z Urban Decay. Każdy cień się trzyma na niej rewelacyjnie. I powiem Wam, że ja nie uważam, żeby na przykład korektor dobrze trzymał cienie. U mnie często korektory, przynajmniej te, które ja mam z Collection, te cienie rolują po jakimś czasie, nawet cienie właśnie z Urban Decay, dlatego ta baza do pigmentów również się fantastycznie sprawdza. I już będąc przy końcówce, może teraz coś do ust, dwie rzeczy w odcieniach pomarańczu. Pierwsza rzecz to błyszczyk, który Wam już trąbię. Dla mnie must have na lato, czyli Electric Orange z Maybelline. To jest taki właśnie w pomarańczowym odcieniu błyszczyk, który jest bardzo klejący, bardzo mocno napigmentowany, świetnie się trzyma, przepięknie wygląda na różowych czy na fuksjowych pomadkach. Dodanie właśnie takiego pomarańczu na róż, efekt wow, wytuszowane rzęsy i taki właśnie fuksja plus taki pomarańcz wygląda fantastycznie. Oraz druga rzecz w takim właśnie pomarańczowym odcieniu to jest Slip Liner ze Sleeka, który kupiłam właśnie po recenzji Katosu. To jest taki właśnie piękny pomarańczowy kolor, który możemy stosować jako sam, który możemy tylko obrysować usta i zrobić sobie takie właśnie ombre pomarańczowo-różowe na ustach. Przepiękne kolory, które bardzo lubię nosić. Moje zęby nie są jakieś super białe, chociaż przy tej pomadce z Russian Red na pewno są bielsze niż normalnie by się wydawały. To ja i tak te pomarańcze kocham nosić. Uważam, że przepiękny kolor, naprawdę warto mieć jakiś pomarańczowy cień czy pomadkę na usta. Świetnie tworzą efekt, są do tego bardzo, bardzo trwałe. I już na sam koniec dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to coś, co mam teraz na oczach, czyli Essence Got Big Lashes Volume Care. To jest maskara, która u mnie jest też na żywo. Już sporo Was mi pisało, że to jest właśnie nowe opakowanie starej wersji, które kiedyś było w szarym opakowaniu. Także wiem, że też dużo z Was poleciało do Natury i kupiło. Ja też do mnie za chwilę przyjdzie drugie opakowanie na zapas. Fantastyczna maskara, mam dzisiaj 3 warstwy tego tuszu i myślę, że ten efekt Get Big Lashes uzyskałam. Też w pracy często się mnie pytają, czy noszę sztuczne rzęsy. Mówię, nie, mówię, to mam taki tusz właśnie, który kosztuje 10 zł, a daje mi taki fajny efekt. Także nie osypuje się, rzęsy są Podkręcone, wydłużone, rozdzielone są moim zdaniem fantastyczne. Uwielbiam ten efekt na swoich rzęsach. I ostatnia rzecz to korektor z Collection, to jest korektor taki rozświetlający w pisaku, mój numerek to jest 2. Jedynka jest strasznie różowa, jest jeszcze trójka, która też ma dosyć fajny, taki neutralny kolor. Tutaj Wam może tak zrobię szybko swatcha. Mam nadzieję, że to jakoś fajnie widać. Korektor bardzo nawilżający, bardzo rozświetlający, który ma średnie krycie. Jego filmik z recenzją oraz testem na żel robi Agnieszka Sunshine'aska, dlatego podlinkuję Wam na dole ten filmik, ponieważ myślę, że Agnieszka ma trochę większy cień niż ja pod oczami i u niej będzie bardzo fajnie widać efekt, jaki uzyskać tym korektorem, dlatego ja Wam go polecam. W pisaku wykręcany, nie mam bladego pojęcia, jaka jest gramatura, ponieważ to nigdy na opakowaniu nie piszę, ale na pewno jest warto uwagi, cena to jest około 4 funty, a na promocji 3 za 2, to już po prostu brać, żyć, brać, nie umierać, czy jakoś tak już, never mind. W ten sposób prezentują się moi ulubieńcy kosmetyczni i pielęgnacyjni oraz garść bubli, jaką uzyskałam w okresie ostatnich kilku miesięcy. Mam nadzieję, że moi ulubieńcy Wam przypadli do gustu. Jeśli tak, to poproszę o kciuki w górę. Jeśli chodzi jeszcze o to, co mam na sobie, to mam oczywiście koszulkę ze Chouette Fashion. To jest koszulka Chanel, przesiąknij mną Chanel, która jest przez chłopaków jeszcze dodatkowo wycięta i ręcznie zafarbowana. Linki do tych koszulek w wersji oryginalnej białej zostawiam oczywiście na dole. Jeśli jesteście zainteresowani, to będzie najlepiej zainwestowane 59 zł w Waszym życiu, gwarantuję Wam. Jeśli nie, pokrywam koszty reklamacji. Dajcie znać, jacy byli Wasi ulubieńcy, czy na coś się skusicie z kosmetyków, które Wam pokazałam. I dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Buziaki. Pa!